You make me nervous. I think I might be hooked on you. I love the things you said, you said to me, to me.
Dzień dobry! Kto idzie w kurteczce? Rano sweterek zmókł na śniegu, więc wleciała kurtka. Bibuś, kto obrażony? Ale mi pancia założyłaś, ale mi założyłaś. Taka pogniewana jestem. Idziemy? Idziemy na spacerek? No, idziemy. <laughs> I dzień dobry, bo jeszcze się z wami dzisiaj nie witałam. Jak widzieliście, od rana yy, zaczęłam gotować rosół. Byłam na zakupach, ale byłam też załatwić jedną sprawę. Teraz jesteśmy na dworze, na śniegu.
Jestem na iglo.
Tak, wczoraj tutaj dzieciaki ulepiły takie ogromne dwa bałwany, ale dzisiaj po nich tylko te kule takie po, pokieraszowane zostały.
Bałwany, po, bałwany poszły spać.
Bałwany poszły spać. Nadusia też chce zaraz coś tutaj polepić.
Spać.
Zobaczymy, mamy też ze sobą sanki. No i nam zleci dzisiaj pięknie dzień. <laughs> Cudak. Cudak.
Bałwan mi się po...
Później Wam jeszcze ponagrywam trochę o takich nowościach kosmetycznych, bardziej pielęgnacyjne to będą dzisiaj rzeczy. Muszę jeszcze wysprzątać łazienkę, co sobie wczoraj założyłam. No i drugi dzień urlopu minie. Jestem, kochani, już po obiedzie i już w zasadzie wieczorową porą. Powiem Wam szczerze, że tak mnie rozbolała głowa okropnie, więc musiałam zdecydowanie chwilę odetchnąć. Nie wiem, o co chodzi, pewnie ciśnienie się zmienia, pogoda szaleje i wiecie, i tak dalej, i tak dalej. Ale dobrze, już trochę przeszło. Mogę być trochę, wiecie, spuchnięta, bo dość długo leżałam i chyba nawet ucięłam sobie drzemkę, na pewno z pół godzinki, więc tak. Albo zdecydowanie organizm e, mówi mi, że wiecie, ostatnio była przeginka, za dużo wszystkiego, no i teraz po prostu czas się mocno i solidnie zregenerować. I kochani, tak jak Wam obiecałam, troszeczkę pogadamy sobie o kosmetykach. Mam tutaj rzeczy, które kupiłam w ostatnim czasie i które chciałam Wam e, pokazać. Patrzę, czy to wszystko, ale chyba tak. Tak, zdecydowanie to będą e, raptem e, trzy rzeczy. I może zacznę od tej, której już używam. Skończył mi się żel do mycia buzi z Ziai, ten taki żółty z witaminą C, był bardzo, bardzo fajny. Natomiast jeśli chodzi o żele do mycia twarzy, to ja z reguły patrzę, co jest ciekawego na półce w Rossmannie i, no i wiecie, i próbuję, po prostu próbuję. Jeśli chodzi o sam demakijaż, to produkt u mnie jest niezmienny i jest to balsam do demakijażu marki Fluff. Uważam, że jest naprawdę Petardą, jeśli chodzi o zmywanie makijażu, nieważne jaki by ten makijaż był, w zasadzie takie pierwsze wstępne rozpuszczenie tego makijażu i moi drodzy, ja nie ukrywam, również makijaż oka nim um, zmywam, bo mnie nie podrażnia, nic się tutaj nie dzieje. Czekajcie, mam tu chyba gdzieś sierść mojego pieska i mnie <laughs> łaskocze. E, także niezmiennie Fluff to kupuję, wiecie, e, za każdym razem, jak tylko się skończy, ale żel do mycia buzi, no to już jest tu, tutaj u mnie temat bardzo otwarty i sięgam po różne ciekawostki. Powiem Wam szczerze, teraz sięgnęłam, zobaczcie, po Tołpę i to jest enzymatyczny żel olejek do mycia twarzy, papaja olej z baobabu i mamy tu informację maxi oczyszczanie, skóra oczyszczona i gładka, bez zaskórników, intensywna świeżość. I powiem Wam szczerze, że zaciekawiła mnie po pierwsze konsystencja, żel, olejek i faktycznie to jest dosłownie olejek w formie żelu. Nie wiem, jak oni to zrobili, ale jest to konsystencja przegenialna. Nie powiem, żeby to był produkt wydajny, bo zobaczcie, kilka dni używam i już zużycie jest dość spore i widoczne. Ja używam go dwa razy dziennie i moi drodzy, powiem Wam szczerze, że pomimo tego naprawdę sprawdza się bardzo, bardzo dobrze. Również nie podrażnia, nie zapycha, przepięknie oczyszcza, ale nie tak, że mamy uczucie jakiegoś takiego ściągnięcia na buzi, tylko fajne, delikatne czyszczenie połączone właśnie z jakąś taką przyjemną pielęgnacją. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. E, przepiękny, owocowy, taki rześki zapach, no ale sam, sama też konsystencja, tak jak mówię, jest rewelacyjna, także jeżeli gdzieś tam e, w Rossmannie będziecie myślały o nim, czy spróbować, czy nie, to ja Wam polecam absolutnie spróbować. Ja mam cerę mieszaną, no i u mnie sprawdza się genialnie. I właśnie to jest coś, czego używałam. O, idzie do nas mój piesek, proszę, zapraszam. I kończy mi się, słuchajcie, mój tonik, różany tonik oczyszczający z Biotanic. Zobaczcie, tu już niewiele na dnie zostało, także też... Hello? Będziemy tu ostrzy, czy nie? Teraz będziemy ostrzy. To dosłownie na jakieś dwa, trzy psiknięcia, więc musiałam też popatrzeć, co tam ciekawego jest i no i właśnie, skusiłam się, słuchajcie. Bardzo nie ukrywam, podobają mi się toniki właśnie w takim um, atomizerze, czyli nie chciałam niczego, co się wylewa na wacik, czy tam wiecie, na dłoń i wklepuję, tylko właśnie w atomizerze i znalazłam z Bielendy Blue Matcha, esencja tonizująca w mgiełce, dziewięćdziesiąt sześć procent składników pochodzenia naturalnego, więc to bardzo ciekawe. Blue Matcha, niacynamid i woda cytrusowa. Także wydaje mi się, że to będzie fajny, taki delikatny, e, orzeźwiający tonik. I jeszcze go nie używałam, bo tak jak mówię, czekam aż skończy się ten i wówczas będę mogła Wam powiedzieć coś więcej. I zarówno ten żel z Tołpy, jak i ta mm, mgiełka z Bielendy to były produkty w promocji. Co tam?
Mhm. I kochani, będąc e, ostatnio we Wrocławiu, e, byłam w centrum handlowym. Co ja tam potrzebowałam? Aha! Weszłam, słuchajcie, do Zary, do Zara Home, zobaczyć, yy, bo dałyście mi cynk, że głębokie talerze będą tam bardzo zbliżone do tych, które kupiłam w Wisku. E, finalnie wyszłam bez niczego, bo zostały takie ogromne, ale to naprawdę tak ogromne, em, głębokie talerze i one mogłyby być do zupy, owszem, ale bardziej wydawało mi się, że one są do eksponowania dań, w sensie jakieś makarony fajne, wiecie, tego typu sprawy. Więc uznałam, miał taki bardzo szeroki rant i uznałam, że no nie, no to jest już za dużo. Chciałam takie w formie miski, jak były właśnie w Wisku, no i ich już tam w Zara Home nie było. Chyba są na stronie internetowej, ale będę musiała popatrzeć i ewentualnie zamówić. Natomiast chciałam, wiecie, na żywo tą kolorystykę wyłapać, bo w Wisku widzę, że wciąż tych głębokich nie ma. Ostatnio w Action, jak widziałyście, udało mi się kupić małe miseczki, takie powiedzmy, że do kompletu. Natomiast no tutaj właśnie jeśli chodzi o Zara Home, no to zerknę jeszcze w internecie. Powiem Wam szczerze, że za ciuchami w ogóle nie chodziłam, jakoś tak nie miałam weny, mocy. Poszliśmy na przepyszny obiad, czyli na sushi. No i jedyne co kupiłam, to jest, słuchajcie, masło do ciała. Więc naprawdę sama siebie nie poznałam w tamtej chwili. The Body Shop i mamy tutaj migdałowe masełko. Wzięłam sobie tę pojemność czterysta mililitrów, bo było w świetnej cenie, a mianowicie siedemdziesiąt pięć złotych. Za pięćdziesiąt złotych było to połowę mniejsze, czyli bodajże dwieście mililitrów. Także kochani, masełko o, z The Body Shop dawno nie miałam. E, powiem Wam szczerze, że też jeśli chodzi o pielęgnację, no to nie ukrywam, e, ograniczyłam się mocno z zakupami, bo miałam sporo jakichś takich rzeczy jeszcze po współpracach, e, czy jakieś takie paczki, wiecie, P R-owe, e, to do mnie poschodziło, no i tego troszkę miałam, więc chciałam to pozużywać, oczywiście, że jeszcze mi się nie udało, natomiast jeśli chodzi o produkty do ciała, to jak najbardziej. E, Dokańczam jakiś tam e, balsam malinowy bodajże, a na to miejsce wjedzie Body Shop. Nie wszyscy lubią te masełka w ciepłe miesiące, czyli wiosna, lato. Ja nie mam z tym problemu, bo u mnie przepięknie się wchłaniają. E, oczywiście latem na przykład e, stosuję mniejszą, cię-, cieńszą warstwę i też jest w porządku. E, I nie chciałam niczego owocowego, chciałam taki fajny, ciepły, otulający zapach i zdecydowanie ten taki jest. Także kochani, masełko The Body Shop. Przypuszczam, że wciąż jest na promocji, bo to się, wiecie, wydarzyło raptem kilka dni temu, w sensie ten zakup, więc powinniście znaleźć je jeszcze w tej cenie. I kilka słów o tym pudrze Sensai. Powiem Wam szczerze, że jest naprawdę w porządku. Po nałożeniu na buźkę wszystko mamy przepięknie ujednolicone. Natomiast żeby był jakiś taki, wiecie, trwalszy na mojej buzi e, niż Laura Mercier, nie powiedziałabym. E, I uważam, że dobrze wygląda tylko i wyłącznie przy nakładaniu go mm, gąbeczką.
Bo jeśli chodzi o pędzel, to mam wrażenie, że on gdzieś po prostu ucieka. I pomiędzy ten pędzel i gdzieś z twarzy jakoś tak, słuchajcie, za mocno jest faktycznie miałki. O, kurzy się niemiłosiernie. Tutaj, wiecie, chcemy wydobyć troszkę produktu, to gdzieś tam bokami potrafi wylecieć, więc to nie będzie miłość, to zdecydowanie nie będzie miłość. Oczywiście z miłą chęcią go wykorzystam, bo tak jak mówię, krzywdy mi nie robi. Jakoś ten makijaż ujednolica i trzyma w ryzach przez jakiś czas. Mm, oczywiście makijaż w ciągu dnia poprawiać muszę, ale powiem Wam szczerze, że już przy pudrze Laura Mercier również muszę to robić. E, moja cera troszkę się zmieniła, pamiętam e, ileś lat wstecz, e, ja nie musiałam tego robić. Jak nałożyłam rano makijaż, tak po prostu do wieczora on e, dawał przepięknie radę, nie było błyszczenia nadmiernego, no było idealnie. No teraz niestety kondycja cery, tak jak mówię, z wiekiem uległa zmianie, więc te poprawki makijażu są. I z reguły to są właśnie poprawki, jakby wiecie, w strefie T, czyli tutaj, gdzie najbardziej błyszczę, pomimo że no mówię, nie zmieniłam makijażu, nie zmieniłam też jakoś mocno pielęgnacji, e, znaczy może okej, w sumie nawilżam tą cerę bardziej, więc może z tego to wynika, no nie wiem, w każdym razie jakby to mi nie przeszkadza, wiecie, że ja ten make-up muszę poprawić, ale y, ten puder też jest taki niewygodny, jeśli chodzi o zabranie go gdzieś tam właśnie um, do naszej kosmetyczki, bo tak jak mówię, troszkę brudzi, troszkę bałagani. Przy Laura Mercier nie mam aż takiego dużego e, problemu, więc y, jest w porządku, ale tak jak mówię, ja zdecydowanie y, moje serducho wciąż przy Laura Mercier zostawiam. No, także tyle, moi drodzy, o kosmetykach. Rozgadałam się trochę, mam nadzieję, że nie zanudziłam, mam nadzieję, że coś ciekawego się dowiedzieliście. Tymczasem ja dochodzę do siebie, słuchajcie, idę coś zjeść i biorę się już za sprzątanko. Powiem Wam szczerze, że w tym tygodniu po pierwsze to chcę nagrywać codziennie, żeby mieć tego materiału. Mam też już pytania do Q and A, więc no Q and A też się pojawi. Na Instagramie robiłam takie okienko, wiecie, wstawiałam, żebyście tam mogli pytać. Jeżeli ktoś mnie jeszcze tam nie obserwuje, to zapraszam, bo z reguły właśnie jeżeli zbieram pytania, to właśnie tam na Instastory, więc to jest w planach. I może jutro, słuchajcie, zechce mi się w końcu zabrać za moją szafę. Generalnie nie muszę tam robić jakichś szalonych porządków, ale zdecydowanie przydałoby się poukładać na półeczkach, bo troszkę się, że tak powiem, te kategorie ubrań <laughs> pomieszały e, przy, wiecie, codziennym wybieraniu stylizacji. No i dobra, kochani, aha, pytaliście jeszcze ostatnio, kiedy lumpeks, kiedy lumpeks? E, było lumpeksu bardzo dużo, a teraz taki, słuchajcie, zastój, czekajcie, ja przymknę drzwi, bo mi piesek tam szaleje z jakąś trzaskającą zabawką. E, w piątek, czyli jak dzisiaj, słuchajcie, mamy wtorek, no to w piątek wybieram się w końcu do lumpeksu i przyznam, że to jest naprawdę dość długa przerwa jak na mnie, e, więc będzie jakiś haul, jeżeli oczywiście uda mi się coś fajnego tam znaleźć. E, przypuszczam, że nie będę obkupować tylko siebie, ale również bliskie mi osóbki. No i wiecie, co z tego wyjdzie, zobaczymy. Wówczas, jeżeli w piątek udadzą się te zakupy, w weekend je nagram, no to, no to za jakiś tam czas, no bo vlogi będziecie tutaj mieli z opóźnieniem, wiadomo, jakoś tak, nie wiem, z tygodniowym, no to wówczas za jakiś czas możecie wypatrywać tutaj lumpeksowych zakupów, ale tak jak mówię, no nie wiem, bo to też jest loteria, nie wiadomo, czy się uda coś znaleźć, czy się nie uda, różnie to z tymi lumpeksami jest, ale faktycznie myślicie tak samo jak ja, naprawdę, słuchajcie, od razu pomyślałam, że w piątek lecę. Dlaczego w piątek? Dlatego, że słuchajcie, okazuje się, że w tym lumpeksie ten dział za złotówkę rusza już od piątku. Wcześniej myślałam, że tylko w soboty tam jest za złotówkę, ale nie. No więc w piątek będzie, jakby nie patrzeć, większy wybór wszystkiego, bo w sobotę to już jest na pewno wszystko bardziej przejrzane. No, także kochani, taki plan, taki plan, czytacie w moich myślach i planujemy wspólnie. Dobrze, ja Wam dziękuję na dzisiaj. Mam nadzieję, że miło spędziliście z nami czas. Pozdrawiam Was ciepło i do zobaczenia w kolejnych filmach.
It seems like you like me too. We can take it slow.